Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj zrobimy pyszną sałatkę śledziową na krakersach, krojoną w kawałki. Krakersy miękną po kilku godzinach i wprost rozpływają się w ustach. Sałatka fajnie się prezentuje i ciekawie wygląda. Do tego jest naprawdę fajną kompozycją smaków. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem. Zaczynamy od pokrojenia pieczarek. 450 g pieczarek kroimy drobniutko w kosteczkę. Następnie na patelni na odrobinie oleju podsmażamy je na złoto. Na jak największym ogniu, żeby szybko straciły swoją wodę i zaczęły się przyrumieniać. Jak zaczynają się przysmażać, możecie już posolić odrobinę. Wyłączamy i studzimy. Teraz przygotujemy masę śledziową. Mam 6 jajek ugotowanych na twardo. Pokroję je drobniutko w kosteczkę. Na takim sitku do krojenia sałatki jarzynowej. Możecie zwyczajnie nożem na deseczce, jak Wam wygodniej. Siekamy również drobniutko pęczek szczypiorku i dodajemy do jajek. Dodajemy również śledzie. 6-7 filetów śledziowych po wiejsku, takich w oleju. Kroimy drobniutko w kosteczkę. Ja już sobie je wyciągnęłam z zalewy wcześniej i osuszyłam ręcznikiem papierowym. Do naszej śledziowej sałatki dodajemy również majonez, u mnie kielecki. Około 2 łyżek, takich solidnych. Dodajemy również czarny pieprz. Soli na razie nie dajemy, dopiero na końcu, jeśli już stwierdzimy, że potrzeba. Ale zazwyczaj tutaj soli już nie daję. Śledzie są wystarczająco słone. Mieszamy wszystko dokładnie i jedną masę mamy gotową. Na jakiejś deseczce lub płaskim talerzu, półmisku układamy 12 krakersów. Na krakersy delikatnie wykładamy większość masy śledziowej. Zostawiamy tylko odrobinę na wierzch.
Na wierzchu, na masę, układamy kolejną warstwę krakersów, kolejne 12. Teraz przygotujemy drugą masę. Starty żółty ser na drobnych oczkach i wystudzone pieczarki, które posmażyliśmy wcześniej. No i majonez oczywiście, który nam to wszystko połączy. Jedną lub dwie łyżki. Oczywiście pieprz i sól. I wszystko razem mieszamy. W razie potrzeby dodajcie jeszcze majonezu, tak żeby masa się dobrze połączyła i nie była za sucha. Ja już widzę, że jeszcze trochę muszę dodać. I mieszamy. Teraz jest już idealnie. Drugą masę wykładamy na krakersy. Delikatnie po całości. Układamy kolejną warstwę krakersów. Kolejne 12. Już ostatnie. Dociskamy lekko dłonią. Wierzch smaruję pozostałą sałatką śledziową. Jest jej już niewiele, ale na tyle, żeby zmiękły nam krakersy. Jeśli nie zostało Wam jej wcale, wystarczy, że wierzch posmarujecie odrobiną majonezu i udekorujecie dowolnie. Taką sałatkę najlepiej przygotować jest jeden dzień wcześniej, żeby stojąc w lodówce przez noc zmiękły krakersy, a ona potem nam się pięknie kroiła i była mięciutka. Możecie ją pokroić przed podaniem lub bezpośrednio na stole. To już jak wolicie. Za każdym razem będzie naprawdę pyszna. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić taką w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!